Na polskim rynku debiutuje właśnie oficjalnie najnowsza opaska Smart Band osiem od firmy Xiaomi. Ona generalnie swoją premierę miała już kilka miesięcy temu, natomiast teraz, tak jak wspomniałem, pojawiła się już oficjalnie na polskim rynku i można ją kupić za około sto osiemdziesiąt do dwieście złotych. Generalnie różnice w samej tej cenie będą wynikać po prostu z promocji, które są dostępne, zwłaszcza tej promocji na start, i linki do sklepów, gdzie jest ta cena niższa, macie w opisie tego filmu. Natomiast ja w dzisiejszym materiale powiem, czy warto i kto ewentualnie powinien właśnie się zainteresować tą najnowszą opaską od Xiaomi i co ona jest w stanie nam dać i ewentualnie czy jest ona w stanie nam zrekompensować zakup powiedzmy jakiegoś budżetowego, taniego smartwatcha, który oczywiście będzie miał większy ekran, no i potencjalnie też więcej funkcji. Natomiast słowem wstępu, oczywiście na rynku jesteście w stanie kupić jeszcze poprzedni model albo nawet wersję siedem Pro, która jest normalnie też dostępna w tych większych sklepach, o których mówiłem na początku tego filmu. Także zastanówcie się, czy te zmiany, o których tutaj będę mówił, są dla Was przekonywujące, bo możecie tak naprawdę oszczędzić dodatkowe kilkadziesiąt złotych i wybrać jeszcze tą tańszą opcję, która wygląda, mówiąc szczerze, bardzo podobnie, bo tutaj oczywiście o spektakularnej rewolucji, ani nawet ewolucji wielkiej nie może być mowy, ale jest kilka bardzo fajnych usprawnień, między innymi mamy funkcję Always on Display, czujnik natężenia światła, sześćdziesiąt herców jeśli chodzi o samo odświeżanie, czy też po prostu odświeżoną, odchudzoną w zasadzie konstrukcję. Pytanie, jakie może się pojawić, to to, czy te zmiany, te usprawnienia są dla Was warte powiedzmy dodatkowe pięćdziesiąt złotych, czy chcecie po prostu zamknąć się poniżej stu pięćdziesięciu i kupić na przykład ten model niższy. Ja na to pytanie przynajmniej w tej chwili nie będę odpowiadał, zostawiam sobie takie pole, ale dopiero w podsumowaniu, bo jednak zacznijmy sobie od szerszego spojrzenia na konstrukcję. Tak jak Wam mówiłem, jest ona delikatnie odchudzona, czujniki się nie zmieniły, czyli możemy między innymi mierzyć tętno czy same S P O dwa, ale zmieniło się podejście do instalowania samych pasków, dzięki czemu mamy tutaj troszeczkę inny mechanizm, taki bardziej zaczepowy. Niestety przez to nie będziemy mogli korzystać z tych poprzednich, czy na przykład jak macie jakąś starszą opaskę, aby użyć właśnie tamtych. Natomiast oczywiście to nie jest jakiś wielki koszt, tylko warto zaznaczyć, że jeśli byście sobie chcieli chociażby zmieniać kolory w zależności od okazji, na którą idziecie, to będziecie musieli doliczyć powiedzmy te dobre kilkanaście, czasami kilkadziesiąt złotych, w zależności od tego, ile tych opasek chcielibyście mieć, aby posiadać cały taki rozbudowany zestaw. Natomiast sam kształt czy konstrukcja tej opaski wydaje się trochę bardziej wyszukana, ze względu na to, że przynajmniej moim zdaniem lepiej wygląda i troszeczkę lepiej leży na nadgarstku, w sensie aż tak bardzo już nie odstaje, bo jest po prostu minimalnie chudsza. Jak widzicie, moja Ania akurat zakładała również tą opaskę i na kobiecym nadgarstku troszeczkę inaczej ona leży, aniżeli na moim, w związku z tym, w zależności od tego, jak wy będziecie to nosić, może wam się ta konstrukcja trochę mniej lub bardziej podobać. Natomiast wróćmy jednak do samej tej opaski. Mamy tutaj wysokiej jakości sam wyświetlacz wykonany w technologii AMOLED, więc rozdzielczość czy same kolory są naprawdę imponujące, a w tym roku mamy chociażby możliwość korzystania z wyższej częstotliwości odświeżania na poziomie sześćdziesięciu herców, co akurat dla mnie jest bardzo fajnym usprawnieniem. Ja akurat dostrzegam różnicę, jeśli chodzi o samo to odświeżanie. Mówię, że ja dostrzegam, a nie, że wszyscy dostrzegą, ze względu na to, że chociażby patrząc po Telefonach czy znajomych. Niektórzy nawet nie mają wyższej częstotliwości odświeżenia na swoim telefonie, chociaż mogą ją sobie uruchomić, bo mają taki smartfon, ale uznają, że a, im to niepotrzebne, tylko będzie obciążać baterię, więc bez sensu. Dlatego tak personalnie w tym momencie odniosłem się do siebie, natomiast zaznaczam to, bo sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy dla Was jest to po prostu przekonywujące. Zdecydowanie bardziej wszyscy docenią pewnie funkcję właśnie Always on Display, która jest w stanie wyświetlać nam chociażby godzinę, czy jakieś wstępne dane na zablokowanym tym zegarku, a raczej opasce. To się po prostu na co dzień przydaje, delikatne przekręcenie nadgarstka, żeby lekko wybudzić ten ekran i już widzicie bez podświetlania, która jest na przykład godzina, jak jesteście na jakimś spotkaniu, aby nie zwracać na siebie uwagi. Także pod względem ekranu jest tutaj już naprawdę bardzo dobrze, a na tym nie koniec, bo został dodany czujnik oświetlenia, więc to naprawdę też na co dzień Wam się przyda. Także już pod tym względem jest naprawdę dobrze, a na tym w zasadzie się nie kończy, bo mamy możliwość korzystania chociażby z wyższej jasności samego ekranu na poziomie sześciuset nitów, więc jeśli używacie takiego zegarka w bardzo nasłoneczniony dzień, to po prostu tutaj tych więcej treści jesteście w stanie dostrzec. Oczywiście to nie jest jakiś mega jasny wyświetlacz, to też trzeba sobie wprost powiedzieć, i jak naprawdę mocno słońce przygrzeje albo dużo tych promieni będzie akurat padać na waszą opaskę, to możecie i tak wszystkiego nie zauważyć, ale jest po prostu lepiej aniżeli w tej poprzedniej, więc trzeba to zaznaczyć. Idąc dalej, warto zaznaczyć, że sama ta opaska cechuje się certyfikatem wodoszczelności na poziomie pięciu atmosfer, więc można nawet teoretycznie z nią wejść do wody i zanurzyć się na głębokość kilkudziesięciu metrów, chociaż wiadomo, że gwarancja zalania nie obejmie. Natomiast umówmy się, ten sprzęt jest na tyle relatywnie tani, że nawet jeśli by nam się zalało podczas takiego nurkowania, no to nie mamy takiej samej szkody jak przy wejściu z mega drogim smartwatchem, nie mówiąc już o samych telefonach. Mówiąc szczerze, ja bym jednak traktował taką opaskę, że faktycznie cały czas z nią chodzę, nawet pływam z nią w morzu i nie miał takich jakby hamulców, które pojawiają się u mnie przy na przykład użytkowaniu telefonu w wodzie czy jakimś samym zegarku. No i kończąc wątek samej konstrukcji, mamy do dyspozycji tutaj baterię nieco większą, ze względu na to, że jest tutaj pojemność na poziomie stu dziewięćdziesięciu miliamperogodzin, co powinno przełożyć się na jeszcze dłuższy czas pracy na jednym naładowaniu. Oczywiście kabel do zasilania jest dołączony do zestawu, natomiast w realnym użytkowaniu ta opaska oczywiście w zależności od tego, czy cały czas będzie mierzyć wasze parametry zdrowotne, czyli na przykład saturację krwi, bicie serca, albo jak często będziecie po prostu z niej korzystać, może działać od kilku do nawet kilkunastu dni. Tutaj producent mówi nawet o szesnastu dniach na jednym naładowaniu. Choć tak jak Wam mówię, nie ma szans, żeby osiągnąć ten wynik w momencie, w którym będziecie intensywnie użytkować tej opaski, czy po prostu włączycie, żeby cały czas tak naprawdę te monitorowanie waszego zdrowia było włączone. Raczej tutaj chodzi o model, w którym po prostu raz na jakiś czas sobie coś sprawdzicie, on będzie gdzieś tam działał w tle, ale cały czas na przykład nie będzie miał podświetlanego ekranu, czy nie będziecie na przykład uprawiać jakichś sportów, gdzie będą w tle mielone jakieś dane. Natomiast tutaj paradoksalnie tej baterii pomoże brak samego G P S-a, tak jak w zasadzie brak niestety N F C. W tej wersji nie można po prostu iść gdzieś tam na miasto bez fizycznej karty albo telefonu, aby sobie za coś tam zapłacić. Natomiast jeśli chodzi o samego G P S-a, jeśli chcielibyście sobie z czymś pobiegać, no to oczywiście musicie mieć taki telefon, który zbierze właśnie zamiast tej opaski te dane z G P S-u i będziecie mogli sobie wtedy taką trasę odtworzyć. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe rzeczy związane z funkcjonalnością, tak jak Wam mówiłem, mamy tutaj kilka czujników zdrowotnych, które mierzą między innymi tętno, saturację krwi, możecie sobie mierzyć sen, możecie nawet w bardziej zaawansowany sposób mierzyć ten sen z różnymi fazami. Natomiast poza tym możecie też mierzyć sto pięćdziesiąt różnych treningów, aktywności fizycznych, czyli jest kilkadziesiąt pozycji więcej aniżeli w tej poprzedniej opasce. No i z drugiej strony macie tutaj już polski język, więc jeśli Wam na tym zależało, to w tej wersji, która została jakby spolszczona, macie możliwość już korzystania z tego. Oczywiście sama opaska będzie dobrze się łączyła z Androidem, jak i samym iPhone'em. Ja akurat sobie skonfigurowałem z tym drugim telefonem, nie ma żadnego problemu, pobieracie aplikację Mi Fit od Xiaomi z App Store. W prosty sposób dodajecie sobie za pomocą Bluetootha właśnie tę opaskę, możecie synchronizować sobie dane, pogodę, czy też otrzymywać powiadomienia z konkretnych aplikacji, jeśli oczywiście na to wyrazicie zgodę, a poza tym mogą być oczywiście gromadzone wasze dane, czy to dotyczące aktywności fizycznej, czy medycznej. Jak widzicie, z pozostałych rzeczy macie w ramach tych aplikacji zainstalowanych na tej opasce do wyboru monitorowanie tych kilku parametrów zdrowotnych, a także ustawienie sobie na przykład alarmu, dzięki czemu będziecie mogli się w bardziej kulturalny sposób budzić w momencie, w którym śpicie z kimś w jednym łóżku. No i to by było w zasadzie na tyle. Jak widzicie, jest kilka ograniczeń, ale czy możemy mówić w ogóle o jakichś wielkich ograniczeniach, o wadach w momencie, w którym dostajemy naprawdę fajnie jakościowo konstrukcję z ekranem AMOLED, częstotliwością odświeżania na poziomie sześćdziesięciu herców, a także licznymi czujnikami zdrowotnymi? Ciężko ją skrytykować, zwłaszcza za cenę tych stu kilkudziesięciu złotych. Myślę, że z czasem mogą być też promocje, które będą jeszcze dodatkowo o dwadzieścia trzydzieści złotych zbijały tą cenę. No i powiedzmy w tym budżecie sto pięćdziesiąt dwieście złotych ciężko będzie znaleźć lepszą smart opaskę albo tym bardziej jakiegoś smartwatcha. Ja oczywiście testowałem wersję takich inteligentnych zegarków za nawet mniej niż sto pięćdziesiąt, ale umówmy się, one są raczej budżetowymi konstrukcjami. Tutaj jednak jakość wykonania, czy sam producent, który za to odpowiada, dzięki czemu macie też fajną aplikację, jest po prostu lepszy. Także według mnie to jest naprawdę bardzo fajna opcja, zarówno dla siebie personalnie, jak i na przykład fajny pomysł na prezent. Zbliżają się, no może nie zbliżają się, ale zaraz będą święta i to jako taki fajny gift może być naprawdę niezła idea, aby komuś ją dać, zwłaszcza jak ktoś właśnie nie ma smartwatcha, nie czuje się jeszcze, żeby kupować od razu jakiś tam droższy sprzęt, powiedzmy za kilkaset złotych, to taka opaska może być dobrym wstępem właśnie do tego świata, chociaż oczywiście, tak jak Wam mówię, jestem daleki od tego, aby jeden do jeden porównywać takie smartbandy do smartwatchy, no bo zwłaszcza przy tych droższych modelach zegarków można tam wgrywać dodatkowe aplikacje i tak dalej, tam jest zdecydowanie więcej opcji, ale też za to wszystko płacicie. Tu jednak stosunek jakości do ceny oceniam bardzo dobrze, pomimo tych kilku ograniczeń i w zasadzie tego największego z brakiem po prostu N F C, które by naprawdę dużo ułatwiło w codziennym użytkowaniu, czy braniu na przykład na jakiś bieg. Nie musicie brać wtedy telefonu, tylko możecie sobie z taką opaską iść do sklepu i na przykład zapłacić za wodę. Ona pewnie będzie również dostępna w tych większych sklepach, do których linkuję na dole, więc tam możecie zajrzeć. A ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!